Witam Was serdecznie, Rafał Collins. Słuchajcie, wiem, że od dłuższego czasu pytacie, jak zakończyła się sprawa z nieszczęsnym McLarenem w, w Katarze. Dzisiaj jestem na miejscu, dzisiaj chcę Wam to wszystko pokazać. Zapraszam, właśnie jesteśmy w drodze na Perłę, tam gdzie to się wydarzyło. Jedźmy. Więc oto jesteśmy na miejscu, tak naprawdę miejscu, które jest dla mnie e, bardzo ważne. Tutaj wygrałem życie, tutaj, tutaj zdarzyła się dla mnie bardzo, bardzo zła rzecz. Nie było to ustawiane. E, pokażę wam, chodźcie, pokażę wam, jak to się stało. Więc mniej więcej wyszło to w ten sposób. Jechałem McLarenem z tamtej strony. Nie jechałem szybko, nawet się za bardzo nie spędziłem. Nie, nie było na pewno stówki na liczniku. Nie wiem, ile jechałem, nie patrzyłem na licznik. Ale nie aż tak szybko, jak mogłoby się to wydawać. Więc jedziemy McLarenem prosto, uderzamy McLarenem prosto w ten krawężnik przodem. Ja po prostu ten krawężnik wypadł, wychodzi nam, ja go nie widziałem. No, no, mieliśmy tak przyciemną szybę, było tak ciemno. Jechałem tak szybko, wystarczająco szybko, że ja po prostu ten krawężnik nam wyskoczył znikąd, jak to się mówi. Więc uderzyłem w ten krawężnik, obróciło mi samochód. Ja zacząłem kontrolować tą kierownicą. Jeździłem podobnymi autami wcześniej, wiem, jak się zachować. Mniej więcej, jest to bardziej intuicyjne tak naprawdę niż wyuczone. Zaczęliśmy sunąć bokiem, czyli auto bokiem leciało w tamtą stronę i tam jak jest tamten krawężnik, tam wyrwało nam koła, czyli auto stoi bokiem, w poprzek i suniemy w stronę rzeki. Chodźcie, wam pokażę, o co chodzi. Jedyne, co pamiętam, to to, że byliśmy dwa metry obok słupa. Jak kiedy leciałem tutaj bokiem, starałem się kontrolować w ten sposób, dodawając jeszcze gazu, żeby jakby nie uderzyć tutaj, ponieważ by nas pozabijało, bo wgniotłoby nam blachę do samego środka samochodu. Więc udało nam się skończyć tutaj. Tutaj uderzyliśmy bokiem, wyrwało nam koła, e, wyrwało nam <laughs> część zawieszenia. Sunęliśmy w tamtą stronę. Tych betonowych klocków tutaj jeszcze, jeszcze nie było. One zostały zainstalowane po moim wypadku dla poprawy bezpieczeństwa. Z tym, że pomyślmy teraz logicznie, jeżeli te betonowe kloce tutaj by były, kiedy to ja miałem wypadek, to ja bym dzisiaj nie żył, ponieważ Bokiem w tą stronę sunąłem, jakbym uderzył drzwiami, to by mnie wgniotło całkowicie. Tak naprawdę co mnie uratowało, to coś, co bardzo zaskoczyło mnie też, chociaż nie będę narzekał, to są te tutaj linie. Te linie, te, te przewody takie nawadniające, służą do nawadniania tych krzewów tutaj, które, które odrosły. Bo kiedy tutaj sunąłem McLarenem, to wszystkie wyrwałem. I tak naprawdę zawieszenie, które nam wyrwało, zahaczyło się o tę linię i to po prostu nam wstrzymało samochód, żebyśmy nie wsunęli się do tamtej rzeki. Dach mieliśmy otwarty, Katarczyk siedział po mojej prawej. Gdyby nie to, że wyrwało nam koła tutaj, to pewnie byliśmy koziołkowali. Gdybyśmy koziołkowali, to on by zginął. I, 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 i dlatego miałem, dlatego wygrałem w życiu po raz pierwszy, ponieważ nikogo nie zabiłem tego wieczoru, wyszliśmy z tego bez siniaków. No i był to, kurde, bardzo stresujący wieczór. Przyjechała policja. Zabrali mi e, paszport od razu. E, zabrali mnie do karetki, przyjechała karetka. Tak naprawdę tego dnia zobaczyłem, jak krucha jest, jak cienka jest granica między e, tym, jak dobrze nam w życiu idzie, a jak w jedną sekundę może wszystko się załamać. Patrzę na przykład na przykład przyciemnionych szyb, które były tak mocno przyciemnione, że kiedy wsiadłem w McLarena, to musiałem wyglądać przez okno. Nie wierzyłem, że są tak mocno przyciemnione. Tak naprawdę tego rodzaju przyciemnienie, które on miał na przedniej szybie, w Polsce zakazane jest na w ogóle na bocznych szybach, a co dopiero na bocznych przednich, a co dopiero na frontowej szybie. I tak naprawdę yy, on to miał zrobione, ponieważ on to jest on i jemu było wolno. To jest człowiek, który jest tutaj z rodziny królewskiej i jest ponad prawem. Co w połączeniu z nocą, z, ciemno, z ciemnością na dworze tak naprawdę było jednym z tych takich małych, drobnych faktorów, które przyczyniło się do tego, że ten wypadek yy, miał miejsce. Jest to, tak, tak jak mówię, jest to jeden z kolejnych takich drobnych czynników. Drugim na pewno był brak znaków ostrzegawczych, że, e, że, że to jest koniec drogi, że tam droga się kończy. No, z, piątej, z trzeciej strony tak naprawdę, jeśli popatrzeć, tak naprawdę gdyby na moją stronę, to było szczęście i nieszczęście, bo tam tych betonowych klocków jeszcze tam nie było, kiedy ja miałem wypadek, e, więc dlatego jeszcze rozmawiamy i, i, i gdyby nie przewody nawadniające, to byśmy tej rozmowy też również nie mieli, więc yy, drobne rzeczy, nie? Gdyby nie przewody, gdyby nie betonowe klocki, gdyby nie przyciemniona szyba, yy, to by wypadku nie było, ale gdyby nie przewody, to bym z tego nie wyszedł, bo ten wypadek miał miejsce, była to wypadkowa tego, nomen omen, yy, tych wszystkich drobnych czynników, yy, w połączeniu z moją brawurą, z moją głupotą yy, i z, z takim jeszcze młodzieńczym, głupim drygiem, nie wiem, nie wiem, nie spodziewałem sam się po sobie, że to zrobię, wiadomo, że żałuję tego. No i tyle. Wow, wow!
Fuck.
Told you, be careful, be careful.
Are you safe?
Yeah, I'm safe, I'm safe.
Oh fucking hell. Grzesiek, rozjebałem McLarena, kurwa, rozjebałem go, rozjebałem McLarena, rozumiesz? Przyjedź koło Kępińskiego jestem, rozjebałem go, kurwa. Na ostro.
No ale teraz ja wiem, co chcecie wiedzieć. Chcecie wiedzieć, jak finansowo z tego wyszedłem. Słuchajcie, yy, paradoksalnie, kiedy policja zabrała mi paszport, yy, jedno z pytań moich do, do kolegi tutaj z Kataru było: słuchaj, ile te McLareny kosztują tutaj, wiesz, no tak na rynku, ile dałeś, nie? Eee, no i on mówi, że słuchaj, no tam milion czterysta tysięcy, no to ja już wiadomo, każdy, każdy z nas tu, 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 tu. No i w każdym razie, no generalnie widział, że jestem załamany, wiedział, że mi to, że, że dla mnie milion czterysta tysięcy są to olbrzymie pieniądze, a, a dla niego nie. Miał ubezpieczenie na samochodzie. Eee, mieliśmy krótką, krótką rozmowę. No i tak naprawdę zrobił coś, czego się nie spodziewałem. Jest to człowiek, który ma dwadzieścia dwa lata, wykazał się większą klasą niż wielu ludzi w Polsce po pięćdziesiątce. E, ani razu nie podniósł głosu, ani razu nie był, nie po-, nie okazał mi, że jest zły. Pytał się mnie cały czas, jak się czuję. Tak naprawdę był ode mnie młodszy o cztery lata, jest ode mnie młodszy o cztery lata. E, i, i, i tak naprawdę zachował się jak prawdziwy dżentelmen. Tak, no, rozwalił mnie swoją klasą gościu. Od takich ludzi trzeba się uczyć, trzeba uczyć się od ludzi młodszych i od ludzi starszych. E, zadbał o nas, wezwał swojego kierowcę, przyjechał po nas kierowca Land Cruiserem. E, odwiózł nas, nas do hotelu, śmiał się, że teraz to pewnie potrzebujesz drinka. Odwiózł nas do hotelu, w którym serwowany jest alkohol. E, I tak naprawdę tyle. No, jakby jeszcze w drodze do hotelu zadzwoniliśmy do firmy ubezpieczeniowej i kiedy podał mi telefon do ubezpieczalni, to tak naprawdę jedyne, jedyne dwa pytania, jakie miała do mnie ubezpieczalnia po tym wypadku w Katarze, było to, jak się czuję i że inshallah nikomu nic się nie stało i że wszyscy są cali i że to jest najważniejsze. I to mnie najbardziej zaskoczyło, że w sytuacji, ta, sytuacji tak ekstremalnej, gdzie to, to nie był mój przyjaciel, którego znam od lat, to nie był mój dobry kolega, zachował się jak prawdziwy dżentelmen i po, po prostu dzieją się rzeczy, wiedział, że nie zrobiłem tego specjalnie, obydwa jesteśmy młodzi, robiliśmy to, co robiliśmy, ja miałem wypadek, nikomu nic się nie stało, jakby on to powiedział, jak oni to mówią, handala, czyli tak miało być i Bóg tak, Bóg tak nakazał, oni w to wierzą, on wierzył w to, że wszystko było napisane przez Boga i powiedział do mnie: słuchaj Rafał, nie martw się, jest opcja, że będzie do zapłacenia dwa procent wartości samochodu Ale tak naprawdę jeszcze ubezpieczalnia jeszcze tego nie, nie ogarnęła. No ale wam powiem, że dwa procent to jest słaby wymiar kary, także chcecie wiedzieć, ile zapłaciłem, to póki co nic, być może dwa procent. Tak naprawdę dowiem się w kolejnych tygodniach. Tyle z mojej strony, uważajcie na siebie, nie bądźcie głupi tak jak ja, nie, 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 nie dawajcie się popaść w brawurę i, i, i bo małe czynniki, kawałek piasku na drodze, oleju, nie wiem, lekko zbyt mocno przyciemniona szyba, to odrobinę za szybko będziesz jechał, będziesz wpadniesz w poślizg, to tamto zginiesz, zabijesz ludzi i dopiero wtedy w tej sekundzie zrozumiesz, jak to jest ważne i jak bardzo to było głupie. Więc takie jeszcze moje tylko przesłanie. Trzymajcie się, widzimy się na T V N Turbo i na YouTubie naszym. Strzałka.